A, kurwa.
Czemu się drzwi same otwierają? U mnie. A, kot chce przejść. No wchodź. Wchodź. Ej, bo...
O, dostałem liczbę unikalnych pochwał za bycie przyjacielski. O mój Boże, jest friendly.
Czarna dupa, nic nie widać.
A ty to?
Ej, myszką nie mogę ruszać. Ja pierdolę. Wpisuję sensitivity i mam zero przecinek zero zero jeden zero zero. Ale dalej się ruszać nie mogę. Nie dawaj forów. Dawaj. Gramy normalnie. <laughs>
Ty, Penisa zrobili.
Gdzie?
Patrz, penisa zrobili.
Gdzie penisa?
A mi jest nie.
Ale masz epicki mikrofon. Masz lagi straszne.
Wiem, wiem, ale na przyszłość.
Ty, bo masz siedemset pingu. Chyba kuca jak te, te takie gówna wystające z maszyny. I że trzeba młotem napierdzielać w nie. Szybka bania. Szybka bania.
Baniał cygana. Mam pobieranie mapy.
A ja nie. <laughs> Nie no, my chyba chcieliśmy grać na tej mapie, ale nie, nie dało rady.
Okej.
Musiałem sprawdzić. Jezu! Ja ten. Y, akurat spuściłem skopa, kiedy ty się wychylałeś. Ja pierdzielę, który to trafić. Nie!
Dostałeś? Bo krew widziałem.
Nie. No gra!
Nie!
Where my deagle? Give me deagle.
Where my nig... Znaczy...
Tepnął się jaki cheater!
O! Hej.
Jakie hej spierdala. O!
Gdybym się nie zablokował skrzynkę, bym ciebie nie trafił. Dobra.
To była twoja głowa?
Nie ceną te bariery.
Nie. Nie, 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 nie. Myślałem, że to twoja głowa, dlatego mnie zabiłeś.
<laughs> Twoja głowa?
No. <laughs>
No wyjdź. Właśnie.
A widziałeś, że tu jestem?
Widzisz, mam twoją dziurawą głowę. No przebiegłeś.
Widzi, widzi... Nie. Pier...
Nie.
Pierdolisz głupoty.
Nie. Przebiegłeś? Nie. Żebym widział.
Akurat... No klik!
To co? Jeszcze raz.
Jak ty kurna lagach la latasz, co jest? Cheater.
Co?
O, znowu lagi.
Po internet <clears throat> za czasów dinozaurów. Chociaż sam chyba.
Sta- Nawet dinozaury nie mieli takiego gównianego internetu, bo go w ogóle nie mieli.
Kapiszonem, kurde, do artylerii. Co ty robisz?
Uuu!
<laughs>